Cześć, siemanko, z tej strony TIVQYT i dzisiaj jesteśmy w Minecraft i to będzie poradnik, jak zbudować farmę Endermanów. Ale oczywiście przed zbudowaniem farmy Endermanów trzeba pokonać Ender Dragona. Dlatego my to zrobimy szybciuchno na kreatywie. Wy to zróbcie, no wy to będziecie robić dłużej, ale no, więc lecimy. A więc wróciliśmy już, w sumie to zabiliśmy smoka i są tutaj itemy potrzebne na farmę Endermanów. I tymi itemami są lawa w wiaderku i woda w wiaderku, chyba się każdy domyśla. Dwie skrzynki, 54 drabinki, jeżeli ktoś nie ma elitry. Jak ktoś ma, to mu jest niepotrzebne. 9 hopperów, ten dywan, 9 dywanów, jaki chcesz kolor. Jeden name tag nazwany, jeden tor, jeden wagonik. <clears throat> Przepraszam, zaciąłem się. 15 cobblestone'a. Oczywiście to nie musi być cobblestone, może to być na przykład stone albo drewno, albo coś innego, co chcecie. Trzy staki liści i trochę enderpereł, bo z enderperłami jest różnie, bo endermite się musi jakby wykluć z tego, z enderperły, więc to różnie może być. To może być za 26, za pierwszą perełką, więc to różnie. A więc to. Bierzemy to wszystko.
A no i przy budowie tego polecam mieć elytrę właśnie, żeby na wszelki wypadek nie spaść. A więc pierwsze co robimy, rozlewamy lawę. O nie, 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 nie. Stop. Nie róbcie tego tak jak ja, żeby to na te dwie strony, tylko zróbcie to. To może być po jakiej chcecie. Zróbcie to o tak, żeby się nie rozlewało na inne strony. Tak. Lawę sobie usuniemy, wam zostanie tylko wiaderko, bo po prostu ta lawa zamieni się w obsa potem. No i czekamy, aż ta lawa spłynie na sam dół, tak żeby niżej już nie mogła. Dlatego zaraz się widzimy, jak już spłynie. A więc dobrze. Jeżeli już lawa nam spłynęła na sam dół, wylewamy wodę. I to się zamienia w cobblestone. I teraz sobie możemy normalnie potem spłynąć. Już się zamienia, ale możecie ostrożnie właśnie. Ja to zrobię tak o już szybko, bo już nieraz robiłem taką farmę. I teraz tak. Jak już to nam spłynęło, to tutaj na ostatnim bloczku stawiamy liść. O, tylko nie spadajcie tak jak ja. No właśnie, nie spadajcie tak jak ja. Więc gdy już postawiliście, to rozkładamy drabinki. No chyba że macie elitry, no to właśnie wtedy wam te drabinki tak naprawdę nie są potrzebne, bo możecie sobie wlecieć elytrą. No chyba że nie macie fajerwerek, a to trochę co innego. A jak nie macie fajerwerek, to zgłoście to w komentarzu, to wam zrobię, to zrobię wszystkim moim widzom poradnik, jak zrobić farmę creeperów. No bo farmę trzciny to chyba każdy umie. Ale jak nie, to wpiszcie w komentarzach. A więc dobrze. Jak już mamy rozłożone drabinki, to w sumie już z góry możemy już zabrać tą wodę. Już nie będzie nam potrzebna na odcinku. W ogóle już na razie nie będzie potrzebna. I sobie zjeżdżamy lub zlatujemy czy cokolwiek. I teraz idziemy w tamtą stronę, oddalamy się od wyspy, idziemy 128 idziemy 128 kratek dalej. I to są równe dwa staki. Dlatego ja sobie to usunę i będę to robić na survival. Dlatego widzimy się, jak już to zbuduję.
Robimy małą platformę 7 na 7, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I teraz w tamtą stronę też. Raz, 2, 3, 4, 6, 7. I zamykamy to. Dobrze. I właśnie teraz jest tak, że wy możliwe, że nie będziecie widzieć tej wyspy, ale to trudno, po prostu chunki różnie bywają. O, i jak widzicie, już nawet się nam zrespiły endermany. To dobrze, bo myślałem, że u mnie nie będą się respić przez to, że tutaj jeszcze jest to, że to jest blisko nas, ale dobrze, respią się, to znaczy, że będzie działać. I tutaj jeszcze zamykamy szybciutko. Zamykamy. I teraz tak. Teraz jak jesteśmy na liściach, to idziemy dwa bloczki do przodu. Raz, dwa. Robimy kwadrat 3 na 3. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. 3 na 3. Tak jakby był krawat. I się cofamy o jeden bloczek i rozwalamy tu dwa na podwójną skrzynię. Teraz łączymy tą skrzynię, łączymy hopperami. Dobrze. I na hoppery dajemy dywan. Dobrze. I teraz, jak już mamy to zrobione, to spokojnie, jakby to jest teraz taka wiadomość dla początkujących, jak ktoś dopiero zaczyna grać w Minecraft, to spokojnie ten dywan jakby nie będzie, nie, i przez dywan i tak będzie przelatywać. Przez dywan i tak będzie przelatywać, więc początkujący nie martwcie się, że nie będzie wam działać. No, jak nie będzie wam działać, to coś najwyraźniej źle zrobiliście, a nie, że przez dywan. I teraz tak, lecimy, budujemy się 3 do góry. Raz, dwa, trzy. I te dwa pod sobą skopujemy. I robimy nad tym, robimy też kwadrat 7 na 7, tylko nie zakrywamy tego, bo przez właśnie tutaj będą spadać nam endermany. Na ten dywan. A więc to tak zakrywamy tą platformę i środek zostawiamy. Czemu tak? A czemu jakby środek zostawiamy i czemu w ogóle to zakrywamy? Ponieważ chodzi nam o to, że endermany właśnie będą, będzie tu taki jakby, będą takie, no, będzie taka budowa, że po prostu będą tu spadać. Jako to, że endermany są 3 kratki, to przez to nie będą mógł przejść. A gdyby tu tego nie było, to by normalnie mogły nas atakować. Dlatego, no, jakby ktoś nie wiedział. I teraz tak, jak mamy to, to teraz bierzemy liście i to zakrywamy liśćmi, tak, żeby tutaj nic się to, żeby nic się tutaj nie respiło. Tylko tam na platformie, którą będziemy budować.
Ta farma naprawdę jest wydajna, bo na minutę daje gdzieś tak 30 expa. Więc no. Ups. Dobra. I jak mamy to już gotowe, to teraz robimy tutaj taki mniejszy krąg, jakby. Kwadrat, krąg, nie wiem, jak chcecie. Ja będę to nazywać krąg. No i mamy, teraz budujemy się znowu 3 do góry, skopujemy te dwa pod sobą i robimy nad tym krągiem tak samo. Robimy takie same wymiary. No i tak powtarzamy do, czekajcie, powtarzamy tak do 42 kratki. A więc ja wam to po prostu przyspieszę i tyle.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
A więc dobrze, jak mamy już zrobione na 42 kratkę, to robimy jeszcze jeden krąg, tylko że tym razem nie będzie dwóch bloków odstępu, tylko jeden blok odstępu. Czyli to jest jedyna różnica. I znowu robimy tak sam krąg. Jeden tylko, spokojnie. Nie będzie trzeba znowu do 84. Coś w tym stylu. Dobrze, a więc jak mamy to zrobione, to teraz w każdą stronę, w każdą, budujemy 10 bloków. Nie liczymy tego. Na środeczku oczywiście. 10 bloków. A więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I robimy tak w każdą stronę. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Więc dobrze, jak już to zrobiliśmy, to teraz, jak każdy może się domyślić, po prostu teraz jakby zamykamy ten kwadrat. Ops. A, no i w ogóle, możecie napisać w komentarzach, czy wolicie, żebym robił bardziej, właśnie żebym w takich momentach robił bardziej timelapsy, czy po prostu robić cięcia. Po prostu robić cięcia, czy timelapsy, jak to szybko robię. Bo ja szczerze nie wiem. Teraz zrobię, nie wiem, timelapse, ale następnym razem mogę zrobić cięcia. Napiszcie w komentarzu, jak wy wolicie. Bo
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain.
A więc dobrze, jak już zrobiliście tą platformę, to jeżeli wam wszystko dobrze wyszło, to powinno wam wyjść 25 na 25, a ten malutki na 3 na 3. Jeżeli coś źle zrobiliście, no to przykro mi. O, i właśnie teraz się zorientowałem, że dobra, dam to wam, dam jeszcze napis przed filmikiem, ale teraz coś dam przed, jak będę brać te itemy, jak brałem te itemy, to dam wam napis jeszcze, że trapdorów zapomniałem. Więc no, wy powinniście go wziąć, bo dam napis. A to oczywiście byle jakie mogą być. A więc robimy tak, że po prostu po obojętnie której stronie robimy 3 na 3, robimy 3. Po drugiej stronie tak samo, naprzeciwko jakby. I tu obok robimy takie jedno, tak żeby nam została jedna dziurka wolnego, żeby tu nic nie było. I zamykamy te trapdory. Oj, zamykamy te trapdory. Dobra. No i teraz, jak dobrze wiecie lub też nie, endermany i w ogóle większość mobów, albo nawet wszystkie moby, zaliczają trapdory jako pełne bloki. Dlatego nawet same z siebie mogą tam wpadać. Ale nam właśnie na tym zależy, żeby one specjalnie tam wpadały. A więc tak jak już to zrobiliśmy, to teraz bierzemy to. Bierzemy, klikamy shifta i najeżdżamy na to, to, to lub na to, jeżeli jesteście po drugiej stronie, tak żeby na środku się postawił blok. Wskakujemy na niego i budujemy 3 do góry. Raz, dwa, trzy. Na tym budujemy, na tym stawiamy liść i na kolej, i na kolej, i znowu podskakujemy, znowu stawiamy już kolejny blok i to jest normalne, i to jest cobblestone. Teraz byle którą stronę stawiamy jeden bloczek. I teraz zamykamy to w takim małym pomieszczeniu.
Zamykamy to w małym pomieszczonku. I dobrze, teraz jak tutaj jest puste, to tutaj, to właśnie tutaj na to, tu gdzie jakby jest, pod tym jest przepaść, tak można to nazwać, stawiamy tor. I teraz będziemy próbować zrespić Endermite'a. Właśnie nie wiadomo, za którym to razem jest, dlatego możecie wziąć dużo perełek albo mało. To zależy, jaki macie farm. I tak, jak już się zrespi, to najpierw dajcie mu name taga, a potem dajcie mu... Najpierw dajcie mu name taga, a potem tutaj postawcie wagonik także i go przepchnijcie, żeby Endermite właśnie na niego. Bo w wagoniku właśnie się chyba nie da obecnej na Endermite. A więc próbujemy go zrespić.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give.
Więc jak widzicie, już się zrespił. Wy to zróbcie szybko, ponieważ wam to będzie zabierać. Nazwałem go? Dobra, nazwałem go. Wy to musicie zrobić szybko, bo wam będzie zabierać damage. Teraz niszczymy ścianę i niszczymy ten blok, tak żeby spadł na liście. No i teraz rozwalamy wszyściutko. I farma powinna działać. Czekajcie. Usuniemy sobie wszystko. No i to jeszcze rozwalamy. No i teraz endermany powinny się respić i wpadać tam na dół. A więc zobaczymy chwilę. O, widzicie, już się respią i od razu wpadają. I mamy je na jedno kliknięcie. Najlepiej zrobić to z mieczykiem, bo niby można rączką, ale to się nie opłaca.